I wanna live for love, wanna live for you and me.
Siemanko, witajcie z tej strony ExoGamer, to jest kolejna dawka Happy Wheels. Wow. Więc play i user browse level. No i najbardziej grane. Najwięcej grane i refreshujemy. Loading levels. <laughs> Sword Tron. O, to jest jakiś nowy. Najlepszy dawno nie grałem w Happy Wheels. Sidewalk jump. Sidewalk jump. Sidewalk jump. I teraz szybki skok. Yo, yo, yo. Dobra, jedziesz go. Ja. Dobra, wyjdziesz z tymi odgłosami i ja skaczesz. I ostatni. Jest impossible. Kurde. Trzeba by było jakiś double jump czy coś. Nie, ten level mi się nie podoba, więc sorry, ale go nie będziemy grali. Nie umiem go przejść po prostu. Temu rampy. To jeszcze możemy przejść, zobaczymy, jak to się spisuje. Murzyn. O lol. Już. <laughs> Dobra, restart level. Sorry. Kurde. Do trzech razy sztuka. Yeah. Ten level jest trochę chory. Ale cóż, takie levele też muszą być. Właśnie wbić nóż. Teraz na nią nie powinno spaść. O, to mięsko. O, to mięsko je. Jesz go. O, what? A. Mniejsza. Crypt Harpoon. What?
Jest! Przeszłem level, ale nie zrobiłem tego jak trzeba. Trudno. Idziemy kolejny level. No. 5 razy zaraz. A, głupi level. Nie podoba mi się. Dobra. Takimi levelami. Chuck Norris, Chuck Norris. Czy powtórzymy znowu Chucka Norrisa? Chuck Norris, ziom! Znowu nazwę odcinek Jestem Chuckiem Norrisem. Po prostu zasługuję na to. Powinienem mieć na imię Chuck Norris. Muszę sobie zmienić imię ogólnie. Serio, to miało być Impossible? A to nie było Impossible. Głupie jakieś. Gówno. Nie mówią, że to trudne. <laughs> Nope. Good. Może. Dlaczego ty, ziomuś? Serio? Weź ten nóż. I rzuć go. Weź ten nóż i rzuć go do tyłu. A nara. I tutaj przenieś time. Ok, kolejny level. I o czym teraz będzie? Uuu, pan helikopterek. Nigdy jeszcze nie grałem, więc sorry, jak będę lamił panem helikopterkiem. Wow! Fajny level. Czyli taki kurde <laughs> Rambo z tego pana helikopterka. Jest. O! Nie taki Rambo, bo Rambo nie zginął. Flappy Bird demo. O, nie mów. I znowu Flappy Bird. <laughs> Ale. Coś zlagowało Happy. Ten restart. Jedziesz. O! Start! Jaki ten Flappy Bird jest słaby, szczerze. Yeah, przeszedłem Flappy Birda. Widzicie? Zdobyłem level nieskończoności w Happy Wheelsie. Kto tak umie? Łapka w górę. Tak nie umie, łapka w górę. No, Happy Wheels.
LOL! A, giniecie. Widzicie? Widzicie tą rzeźnię? Boom! O! Jest, widzicie? Wiktory. Przeżyłem. Jestem prawdziwym mężczyzną, bo przeżyłem falę zombie. Betty. Pro. Master. <laughs> Jeszcze raz. Bo to jest fajne. Wow. <laughs> Jaki ziomek. Dobra, teraz tym levelem, bo jest do dupy. Jumping pogo. Słyszycie? Serio? Chuck Norris. Yo. Double screen i... A little better. Jedziesz go. Dobra. Jeśli ten film będzie cię trochę przynudzał, to sorry. Ale pro! Jestem prosem. Ziomuś. Bum. Bum, to trzeba. <laughs> Chciałem taką taktykę, ale się nie udało, więc... Derp. Rainbow. Rainbow tęcza. Spoko. Zobaczmy tęczę. O, jak się wczyta. Zjem sobie banana. Serio Happy Wheels? O, Rainbow. Okej, Rainbow. Ojciec, dlaczego tak lamisz?
Bum, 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 bum. Sorry, <laughs> Boże, sorry, że słyszycie mojego brata, ale płaczę. Tak bywa z moimi dziećmi, ale sorry. A ja zjem banana. <laughs> Ojciec. Yeah, yeah. Widzicie to? Tylko jeden człowiek umiał to przeżyć. Ja. Sorry za ten dźwięk. Coś nie wyszło. Wysadź tą szybę głową. Trochę nie wyszło. Chciałem się tak, wiecie, podsadzić. Yeah. Teraz mnie nikt nie trafi. Strzel mi. Wsada! <laughs> Chciałem takie strzel mi wsada. Get free coś tam, coś tam. Baseball. Run epic jump. Bottle run epic jump. Krótki ten bottle run, ale... O kurde. Już myślałem, że mi głowę rozsadziło. Jak tak jechali. <laughs> Dobra. Can you don't it? Dobra, kolejny level. Hit head. Yo. Umie? Kto tak umie? Widzicie, jaki headshot piękny wyszedł? Sword Torn. I chyba się gra ścięła. Happy Wheels, dlaczego mi to robisz? Dobra, i tym akcentem.
O, zobaczmy, jak ktoś się przeszedł. Boom. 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 Lol, jaki profesjonalista. Gra 2 lata w Happy Wheels. No life. O, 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 jakie breakdance robi. O kurde. Dobra, mniejsza. <laughs> Mniejsza z tym. Mam to gdzieś, jak on to przeszedł. Nie, wyjdź z tego. <laughs> Nie, nie wiem, jak tego wejść. Ratunku, o back, yeah. Dobrze, że znalazłem opcję back. Pick, SWAT, tor. Serio? O, zrób gimnastykę wartą kozła. Wow, dobra. Survival is fall. Ja, dobra, mniejsza. Jestem kaleką, który jeździ na rowerze. I tym miłym, niekoniecznie dla wszystkich, akcentem zakończę ten filmik. O, chyba nawet trwa już długo. Poza tym ten koleś jest już totalnym kaleką. Dlaczego ta ręka trzyma się roweru? Mniejsza i kończy. Więc cześć.